No, Szymon Hołownia na pewno te wybory przegrał, to trzeba przyznać. To jest wynik bardzo słaby, tym bardziej, że to jest kandydat, który był popierany i przez PSL, i przez Polskę 2050. Jeżeli porównamy to z wynikiem na przykład wyborów parlamentarnych 2023 roku, no to jest duża porażka. To jest 10% mniej więcej mniej głosów. Dlaczego tak się stało? No wydaje mi się, że no Szymon Hołownia padł ofiarą takiego po prostu duopolu i konfliktu dwóch systemów wartości, dwóch systemów, dwóch wizji polityki, które ze sobą się starły w tych wyborach. No i on był pomiędzy i nie był wystarczająco wyrazisty, żeby zaistnieć i przez to przegrał. Po prostu był między młotem a kowadłem. Oczywiście jego taką linią programową było próba pokazania, że on jest tym kandydatem, który ten duopol przezwycięży, ale to się okazało, że ta koncepcja okazała się niesłuszna, niewłaściwa, znaczy ludzie tego nie kupili, bo jednak ten duopol ciągle funkcjonuje i to duopol nie tylko w znaczeniu politycznym, że PiS przeciwko Platformie, ale też duopol właśnie systemu wartości, czyli system lewicowy przeciwko systemowi konserwatywnemu.
Tylko wiesz,